Świątynia. Malowidła, kamienie, ołtarz, rzeźby. W tę ostatnią niedzielę października pochylamy się nad tym, że mamy świątynię, w której możemy się modlić. Ale co jest istotą kultu, który sprawujemy każdej niedzieli podczas Eucharystii? O tym w dzisiejszym odcinku Świętych Słów.
Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
Kiedy słyszymy o wypędzeniu przekupniów ze świątyni, myślimy zazwyczaj o tym, że Jezus, broniąc świętości Ojca, pragnie wyrzucić te wszystkie stragany, bankierów, sprzedawców zwierząt ofiarnych, po to, żeby w tym przybytku zwracano większą uwagę na świętość Boga. Ale przecież te wszystkie stragany były potrzebne dla kultu świątynnego. Nie można było złożyć ofiary do skarbony, bo monety, które były w ówczesnym obiegu, miały wizerunki pogańskich bogów albo wizerunki władców Rzymu z podpisem boski. A te wszystkie zwierzęta, które sprzedawano na owych straganach, barany, cielce, synogarlice czy gołębie, były przecież potrzebne do kultu świątynnego. Jezus chce nam pokazać coś więcej. Chce nam pokazać, że cały ten kult skończy się z chwilą, kiedy zostanie złożona największa ofiara, najwyższa. Ofiara, którą Jezus złoży na drzewie krzyża.
Każdy kult posiada cztery elementy. Jest ten, który składa ofiarę. Jest to, co składa w ofierze. Jest ten, który jest pośrednikiem między Bogiem i człowiekiem, a więc kapłan, i jest Bóg, który ofiarę przyjmuje. Gdzie możemy znaleźć w tym schemacie Jezusa? Otóż jest On obecny w każdym z czterech elementów. On jest tym, który składa ofiarę i On sam jest ofiarą. Jego ofiarą jest Jego ciało i krew złożone na drzewie krzyża, a później ta ofiara ponawia się na ołtarzach całego świata. On jest kapłanem i On jest Bogiem, który wraz z Ojcem i Duchem Świętym przyjmuje tę ofiarę. To jest istota kultu, który jest realizowany w Kościele katolickim. I kiedy tak się przyglądamy temu wszystkiemu, to zauważamy, że nie tylko Chrystus jest naszym kapłanem, ale że i my sami w Chrzcie Świętym zostaliśmy powołani do uczestnictwa w Jego kapłaństwie, do bycia kapłanami. Nie tylko ci, którzy stoją przy ołtarzu, ale każdy z nas na mocy kapłaństwa powszechnego. My jesteśmy tymi, którzy całe nasze życie, tak jak Jezus swoje, składamy Ojcu w ofierze. Na końcu każdej ofiary, zarówno w religiach pogańskich, jak i w Starym Przymierzu, następowała uczta. Mięso tego zwierzęcia, które zostało ofiarowane, spożywano. Spożywał je kapłan, spożywali ci, którzy składali ofiarę. I na końcu każdej mszy świętej też jest uczta. Kościół Święty nazywa takie uczestnictwo we mszy świętej, w trakcie którego nie przystępujemy do komunii, uczestnictwem niepełnym. Niech to dla nas będzie zachętą, byśmy dbali o stan łaski uświęcającej, tak by w trakcie każdej mszy świętej, w której uczestniczymy, byśmy mogli przyjmować ciało i krew pańską. Ale jest tu jeszcze jedno wskazanie. Otóż w Nowym Testamencie, kiedy słyszymy o ciele Chrystusa, to po pierwsze słyszymy o chlebie i winie ofiarowanym na ołtarzu, ale też słyszymy o ciele Chrystusa jako o Kościele. To my wszyscy jesteśmy ciałem Chrystusa i Jego członkami. A zatem zwrócić uwagę na to ofiarowywane ciało Chrystusa, to jest zwrócić uwagę na Kościół, pokochać Go. To przecież Kościół sprawuje liturgię. Kiedy przychodzisz na mszę świętą, to nie jest twoja prywatna modlitwa, ani nie jest to modlitwa kapłana, który modli się przy ołtarzu, ale to jest modlitwa całego Kościoła. I jest tu jeszcze jedno wskazanie. Otóż Chrystus Pan utożsamia siebie samego z ubogimi i cierpiącymi. I cokolwiek Jemu uczynimy, cokolwiek uczynimy tym prostym ludziom, to uczynimy Jemu samemu. Słyszymy o tym w słynnej Ewangelii Mateuszowej o końcu świata. Gdzie zatem możemy znaleźć ciało Chrystusa? W jaki sposób możemy sprawować ten chrześcijański kult? Otóż robimy to za każdym razem, kiedy pochylamy się nad ubogim, chorym, cierpiącym. I Kościół w swej mądrości mówi nam o uczynkach miłosiernych co do ciała, ale mówi nam też o uczynkach miłosiernych co do duszy. One są trochę mniej znane, a są to grzesznych upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych.
Okazji do czynienia takich miłosiernych uczynków nigdy nam nie zabraknie, bo ilu wokół jest nas takich, którzy są grzeszni, którzy nie wiedzą, co czynić, ani co myśleć, którzy wątpią, którzy załamują się. I wreszcie ilu jest takich, którzy nam przeszkadzają, którzy sprawiają nam ból i cierpienie. Im darować urazy, wszystkie krzywdy cierpliwie znosić, wątpiącym dobrze radzić. I to jest część doskonałego kultu, który sprawujemy przed Bogiem w Jezusie Chrystusie.